Siemano, ja jestem Czarny, a dzisiaj zagramy sobie w Slender The Nine Page. <clears throat> O kurde. Dobra, no to wybierzmy sobie Survivala. E, ale sobie jeszcze popatrzmy tutaj. Mm, Dobra. O. Dobra, e, zaczynajmy. Idziemy poszukać naszych karteczek. E, nagrywamy dzisiaj Slender The Nine Pages, czy jakoś tak, i znowu zapomniałem. Dlatego, że dzisiaj jest czarny wtorek, a ostatnio nagrywaliśmy Slendera normalnego. Dobra. Jakieś drzwi tutaj są. Rozumiem, że jak mam, jak wszystkie kartki zbiorę, mam iść tam do tych drzwi. No spoko. No to szukamy, szukamy, szukamy pierwszej kartki. Dobra, tu nie ma. Jakby co, mój głos nie jest jakby co na żywo, tylko musiałem go dodać narrację, bo niestety coś się stało z Frapsem. Dobra, tutaj też sprawdźmy. O, jest karteczka, jest karteczka. Dobra, na E, wow. Ale pewnie też można lewym przyciskiem myszy. O, ale dźwięki. O M G. Już kurde, ja już się boję, ja już się boję. Fajne dźwięki są. Zajebiste. Normalne. Normalnie. Idziemy sobie łąką, nic nie dogoni nas. Idziemy sobie łąką. Oh yeah. Idziemy, idziemy i nic tu nie ma. Poszukamy teraz kartki. O, jest, jest karteczka druga. Dobra, druga karteczka. Ja się boję Slender. What the f- what the fuck? O, O M G. Dobra, czyli jest za nami. O nie, ślepa uliczka, ale trzecia kartka. Fuck, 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 dobra. Idziemy. Idziemy. O, fuck! Fuck! O nie. What the f- what the fuck? Dobra, dobra, czarny, opanuj się, opanuj się, opanuj się, opanuj się. Wyjemy sobie przełączą, nic nie dogoni nas znowu, nie. Nie, tylko nie te dźwięki. Why, why? Dobra. Coś tam jest na końcu.
O, tutaj. Oj, kurde, ale lagi. Mamy tu... What the fuck? Gra mi się zacięła. Znaczy... O, dobra, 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 już jest. Dobra, na razie nie widzę tego noba. Kurde, też trzeba. Jakiś klucz? What the... What the fuck? O Boże. O Boże, no dobra, chyba spróbujemy jeszcze raz, nie? Dobra. Jeszcze raz spróbujemy te dziewięć kartek zabrać. To będzie trudne. Będzie trudne i pewnie ich nie zbiorę. Ale no wiecie, no. Przynajmniej tak jeszcze raz sobie zagrajmy. Gdzie to są te głupie kartki? Dobra, tutaj jest, są drzwi, więc nic nie zrobimy. Mm, o, tutaj coś mamy. Też kurde drzwi. O, to jest. A tu? Tutaj? Też nie, no fuck. Czy tu coś będzie? No nie, tu też nic nie ma. O lol. No dobra, dobra, szukajmy tak dalej. Zobaczymy, czy coś znajdziemy. No nie, nie oddychaj tak, nie. Nie psuj mi zabawy, nie. A tu coś mamy? Nie. Fajnie by było. Nie, nic. What the fuck? O mój Boże, co za gra? La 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 la. Idziemy sobie przez polanę. Tylko że nie ma kwiatów, jesteśmy w budynku, który jest zniszczony przez tego noba. Ale i tak idziemy przez polanę. Tra la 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 la.
Czy wy też widzieliście ten cień? Ale już dobra. Mm. Powiedzmy, że go tam nie było. No i nie było. Tu jest coś? Jest tu coś? Nic nie ma. Fucking mordę jeża. Ale zdziw, że Slendera nie ma. A szkoda. Bym się z nim pobawił. Chowanego. <laughs> Chyba wiecie, o co chodzi. A ja mam sposób na Slendera, tak. Znalazłem sposób. E, dzisiaj grałem, bo dzisiaj sobie pobrałem dwie wersje e, gry Slender. Właśnie ta, jeszcze jedna, nie pamiętam już nazwy. E, no to jak po, podlazłem do Slendera, także po prostu stałem przed nim. Ja patrzyłem w jego buciory, to on mnie nie złapał. O, jego macki, ale piękne. Lol, ale ładne ma macki. Znowu coś na końcu, ale nie, no to, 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 to są drzwi chyba. Ale nie wiem. He, he, he. Czarny filozofy. Dobra, a może będzie właśnie coś w tych, tych, tych skrzynkach takich. Jakby było coś, to by było fajnie. Dobra, dobra, szukajmy dalej. Ale nie, no to już mnie wkurza. Jak jeszcze przez około dwie minuty, może trochę ponad, yy, nie znajdę nic, no to koniec. Jak znajdę jedną kartkę, to też tam koniec. Nie no, wystarczy chyba po dziesięć minut, nie? <laughs> O fuck, co to był za dźwięk? Ej, gdyby taki Slender na Kinecta. Albo takie, no, taki Slender na Kinecta i tak się chować po domu. Takie Kinect w nas. Przyczepiamy sobie tam kuleczki lub coś i to nas widzi. A Slender to tam jakiś, e, nie wiem, wir- wirtualnie, tam nie wiem, czegoś tak. I my się musimy tak chować przed nim. <laughs> O, aha, dobra, tak się gasi. Dobra, dobra, <laughs> dobra, już będę pamiętał. Mm. No, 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 będzie. No dobra. Ale odgłosy. What the fuck? Ja takiego czegoś nie chcę.
Ale czarny, przecież taki odważny. Gówno, prawda? Takich gier nie lubię. U, kurde, znowu nic. Ale widziałem, że tam pisało jakieś... Ale głosy, dobra. Widziałem, że tam pisało jakiś K, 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 K. No to klucz chyba, nie? O! Nie, tylko nie to! Latarka mi zgasła. Nie! Nie! Pro... O, o, dobrze. Już mi się podoba. Ale właśnie. Dobra, szukamy dalej. I co, mamy coś? Nie no dobra, no w sumie nic nie mamy, no to już trzeba powoli kończyć. O, znalazłem karteczkę, ale no dobra. Jedna karteczka to tam nic. No to ja wam dziękuję za uwagę. To był Czarny Wtorek i Czarny. Siemano.